Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu. Słuchajcie, źle ze mną jest, bo przygotowałam sobie już tutaj statyw, prawda, telefon ustawiony, wszystko, nie? I przypomniało mi się, że dostałam powiadomienie w zegarku, że coś tam, ktoś tam, nie? I mówię, dobra, zanim zacznę nagrywać, to sobie jeszcze zobaczę kto, nie? I mówię, a gdzie jest mój telefon, nie? Mam tutaj telefon drugi, który miał być służbowy, ale, ale to jest taki telefon roboczy, w którym tam tą biżuterię, Facebook, to mam tutaj w tym telefonie. I mówię, kurde, gdzie jest mój telefon, nie? I wyszłam do drugiego pomieszczenia, myślałam, że w ładowarce podpięty nie ma. A chwilę wcześniej odbierałam paczkę od kuriera yy, i mówię, o kurde, może gdzieś, nie wiem, tam zostawiłam, wiecie, tam w przejściu, nie? I dopiero mówię, rany, przecież ja telefon mam tutaj już przygotowany do nagrywania, nie? Także taki jestem pan Hilary, nie? Yy, chciałam wam powiedzieć, że przyszła do mnie paczka taka. O Jezu, jak mnie ten tatuaż jeszcze boli, wiecie? Nie mogę wyprostować ręki, bo tak mi wszystko tutaj ściska. Ale ładnie się goi, ładnie się goi i także już jest bliżej do lepszego niż dalej. Powiem Wam, że zamówiłam sobie z Semilaca frezarkę, tylko frezarkę. I zobaczcie, przyszła mi taka paczka. Rozumiecie? Coś z tego, bo ja nie. Także otworzymy sobie tą paczkę i zobaczymy, co ja tutaj mam. Zamówiłam sobie drugą frezarkę, zdecydowałam się na zakup drugiej frezarki, bo ja mam frezarkę z Maratona. Mam też drugą z Semilaca, taką tą z pochłaniaczem. Ja ją mam w domu. Nie lubię tej frezarki, wiecie? Nie lubię. Po, po pierwsze jest słaba, po drugie, kiedy na przykład robię komuś paznokcie, a w domu raczej staram się nie robić paznokci, tylko mojej córce robię paznokcie, nawet moja mama to przyjeżdża tutaj do mnie. Natomiast mam też taką znajomą, która, której ona jest wyjątkiem i faktycznie robię jej paznokcie w domu. Właśnie dziś jest taki dzień, że ta znajoma do mnie przychodzi. Ja dziś jestem w ogóle już jak gdyby po pracy tutaj u mnie w salonie, ale właśnie mam jeszcze tę jedną klientkę w domu, także za niedługo będę się zbierać. Kuferek mój już jest przygotowany do startu, ale jeszcze tutaj różne rzeczy muszę sobie ogarnąć i właśnie tą paczkę chciałam rozpakować, ale tak przeskoczyłam z tematu. Właśnie, no frezarkę Maratona mam, drugi Semilac jest w domu. Mam jeszcze taką frezarkę, takie, takie jakieś, wiecie, co taka staruszka. I to chyba raczej do niczego się nie nadaje ta frezarka. Teraz rozpoczął mi się już, widzę, sezon na pedicure. Coraz więcej pań przychodzi i ja tak tutaj latam ze stanowiska manicure a pedicure z tą moją frezarką z Maratonu. Jest to uciążliwe. Jest to uciążliwe, dlatego że ja w tym moim biureczku mam te dziury wycięte, nie? Tam i kabelki mam popuszczane, to wiecie, jak to sobie zorganizowałam.
I po prostu jest dla mnie teraz problem, żeby frezarkę tam powypinać sobie przez to kółeczko. Wtedy ta taka uszczelka jak gdyby mi wychodzi z tego kółka, wiecie, wszystko mi się tam rujnuje. I zdecydowałam się na zakup drugiej frezarki, takiej porządnej, dlatego że maratona sobie dam tutaj na stanowisko pedicure, a tam sobie dam tę z Semilaka. Zresztą zobaczę, jak mi się tą z Semilaka frezarką będzie pracować. Jest dużo dobrych opinii, gdziekolwiek, na jakimkolwiek forum ktoś nie zapyta o dobrą frezarkę, to polecają albo maratona, albo Semilaka, tę czarną, albo jeszcze taką, która kosztuje blisko dwa tysiące złotych, także no, w taką frezarkę nie zamierzam inwestować póki co. I zdecydowałam się kupić właśnie tę czarną z Semilaka. Ja na tej frezarce pracowałam, kiedy byłam na szkoleniu w Katowicach u pani Pauliny Pastuszak. To tam właśnie pracowałam frezarką z Semilaka, tą czarną, i powiem Wam, że naprawdę było fajnie. Nic, żadnych drgań rączki, fajnie, w ogóle wszystko leciuteńko chodziło. I właśnie zdecydowałam się zamówić tę frezarkę, ale no to jest dziwne, że ja zamówiłam frezarkę, a pani Paulina, przedstawicielka, mi tutaj przysłała jakieś takie opakowanie. Jak to możliwe, żeby nieduża frezarka była w takim wielkim pudle? A też tak się stało, że kurier miał przesyłkę też dla sąsiada tutaj i oboje wyszliśmy do kuriera, nie? I właśnie był ten pakunek i był takie, takie pudełko, nie? No i najpierw kurier obsłużył tego pana i ten pan sięga po to pudełko, a ja mówię, ale to jest chyba moje. No ale okazało się, że nie. Zresztą tutaj pisze jak byk, że to jest Semilac. A ja chciałam sąsiadowi odbić jego przesyłkę. Taka jestem. Taka ja jestem. Dobrze, tutaj sobie... Nie, jeszcze muszę sobie tutaj przeciąć z drugiej strony. Hmm. Co tutaj w tym kartonie jest? Słuchajcie, to mi na frezarkę nie wygląda. Może jakiś plakat. Spodziewam się, że to może być jakiś plakat, jakieś takie reklamowe coś. No i zobaczcie, muszę to całkiem przeciąć, bo jednak nie mogę wyjąć nawet tak. Kurczę, jak to poklejone. Ale dobrze właśnie, że fajnie zabezpieczone. A nie mówiłam Wam chyba, pamiętacie jak mi, no w jednym z ostatnich filmików pokazywałam Wam te perfumki Passion Dance Dark. Zamówiłam cztery flakony i przyszły uszkodzone opakowania, nie? I y, mówię, zadzwonię na infolinię i to zgłoszę. Niech oni sobie po prostu na przyszłość uważają, nie? Żeby to jakoś dobrze, mądrze spakować i tego.
Ale zapomniałam zadzwonić na infolinię, potem coś tam. I w końcu w domu zasiadłam do laptopa i mówię, napiszę tam kontakt, nie, do Avon. No i napisałam, opisałam sytuację, dorzuciłam też y, zdjęcia, załączyłam w pliku y, tych uszkodzonych flakonów, nie? I słuchajcie, wczoraj dzwoni do mnie pan z infolinii, nie? I przepraszam mnie za zaistniałą sytuację, że takie sytuacje nie powinny się zdarzać i że proponuje mi prezenty przeprosinowe dla tych klientek i żebym po prostu zapytała się tych klientek, czy one zechcą przyjąć te perfumki, a doślę im prezenty przeprosinowe Avon. I jeżeli klientki moje się na to zgodzą, to po prostu on już zaznacza tam na stronce, nie, żeby mi dodać te prezenty. Więc ja powiedziałam, że tak. Ja w ogóle te perfumy już posłałam do tych klientek, dodałam im od siebie balsamy do ciała w formie gratisów. Napisałam krótki liścik, że przepraszam za te opakowania, że takie gifty dosyłam w zamian za te uszkodzone opakowania. Bo w ogóle nawet nie brałam pod uwagę tego, żeby odsyłać te perfumy, no znowu bez przesady, perfumy nie były uszkodzone, tylko opakowania. I słuchajcie, no bardzo ładnie się Avon zachował, więc do następnej przesyłki mają mi dołączyć właśnie te przeprosinowe produkty. Także, także ładnie się Avon zachował, nie? Czekajcie, co tutaj jest, bo ja cały czas walczę z tym pudełkiem, ja wam nie pokazuję, bo, bo ja tutaj walczę. Ale w końcu się udało, tak, pewnie jakiś plakat reklamowy. Może nawet to będzie propozycja, żebym sobie zmieniła te plakaty, które mi tutaj wiszą już od samego początku w zasadzie. O, jakie ładne, takie wiosenne, no zobaczcie. Taki wiosenny plakat. No powiem wam, że sobie chyba e, zmienię. Powieje mi tutaj wiosną. Bardzo ładny plakat. Oj, nie wiem, czy to widzicie. Tak to wygląda. Może sobie zmienię. Na ten pierwszy sobie... A nie widzicie tutaj. Bo jeden plakat jest taki z lakierkami, a drugi jest z panią, która trzyma lakiery. Więc te z lakierami sobie chyba zmienię. Będę miała tak bardziej kolorowo wiosennie. Dobrze, w tym pudełku ma być frezarka, ale też ała. Zachciało się tatuażu, to teraz cierp, kobieto. Mm. Mogłam sobie wcześniej to z folii otworzyć, nie? A nie tutaj wam szeleścić. Ale już prawie, że się udało.
Ciekawa jestem tej frezarki. Mam nadzieję, że nic się nie uszkodziło, bo to w transporcie różnie bywa, nie? Czekajcie, jak ja w ogóle z czasem stoję. Nie no, jest okej. Ładnie zabezpieczone. O, dostałam jakieś gratisy. Dostałam jakieś gifty dwa. Nie zamawiałam tego, także pani Paulina mi dołożyła do zamówienia. I tutaj jest moja frezarka. Wiecie co, jednak no, zdecydowałam się na zakup tej drugiej frezarki, bo tak jak mówię, tę z pochłaniaczem mam w domu i gdyby nie daj Panie Boże coś się zadziało i mój maraton by siadł, by się popsuł, przestałby działać, odpukać, to no głupio, że nie miałam żadnej innej frezarki tutaj na zapasie. A tak to będę miała. Tak to wygląda, ale jakie to jest ciężkie, powiem Wam. Kurczę, jaka ciężka jest ta frezarka. Tutaj jest pedał nożny, do maratona też mam pedał nożny, ale tego pedału totalnie nie używam. Nie wyobrażam sobie w ogóle uży- pracować frezarką na nożny pedał, nie. I tutaj jest frezarka. Wow, jaka ona jest ciężka, słuchajcie. Jaka ona jest ciężka, rany. A i tutaj są oznaczenia. Ja jeszcze zanim pojadę do domu, to sobie ją uruchomię, bo po pierwsze jestem jej ciekawa, a po drugie sprawdzę, czy w ogóle działa, czy wszystko ok. No i muszę koniecznie do pani Pauliny napisać, że przesyłka dotarła. Co to jest? A, to jest to boczne do trzymadełko do frezarki. No to fajnie, to już jest opakowanie. I tutaj jest rączka do frezarki. Maratona mam w kolorze białym, a właśnie Semilac jest frezarką w kolorze czarnym. I tutaj dostałam dwa lakiery, nie wiem czy... Nie, lakiery, bo myślałam, że ten różowy, że to może jest baza, ale, ale widzę, że to są lakiery.
Nie mam takich lakierków. Ten jest taka ładna czerwień. Ostatnio też taką czerwień dostałam. Ładną czerwień z, od przedstawicielki z Indigo. Tam też zamówiłam parę rzeczy i dostałam w gratisie lakier, który już kiedyś zresztą też miałam. On się nazywa Hrabina. On jest z tej serii takiej czarnej, okrągłej. Buteleczka w sensie czarna, okrągła. A tutaj ta czerwień też jest bardzo ładna. A tutaj jest taki róż. Yy, Semilac Lilac Magic. Taki odcień tu będzie. Czekajcie, zobaczę sobie z pędzelka. A, myślałam, że to bardziej taki róż będzie, a to w sumie taki, no nie lawenda, taki, no taki liliowy właściwie. <laughs> Głupia jestem, że wącham lakier, ale te lakiery z Modena Nails, w które chcę wejść, one mają taki ładny, delikatny zapach też, wiecie? Nie spotkałam się do tej pory z tym, żeby lakiery hybrydowe pachniały, a właśnie te z Modeny lakierki pach-, pachną. Chciałam powiedzieć, słuchajcie, że ta pomadka to jest moje ostatnie odkrycie. Ona nie jest żadną tam nowością w katalogu. Mam ją już od jakiegoś czasu, ale jakoś tak zamówiłam ją i gdzieś tam na dnie szuflady się znalazła. I słuchajcie, wróciłam do niej z powrotem. Ona jest w ogóle koloru niebieskiego i tak cudnie nawilża usta, ale to raz, a dwa, że zostawia taki posmak przyjemny na ustach. I pięknie pachnie. Bardzo Wam polecam tę pomadkę. Zresztą wszystkie te z tej serii Color Trend są fajne. Yy, czekajcie, napiję się łyka. Mm. Wyskoczyłam sobie po paczkę z Avonu i słuchajcie, nie wiem, co poszło nie tak, bo ta paczuszka jest taka, czyli nieduża. <laughs> Fajnie, że z protinolem te kosmetyki są teraz na opakowaniu. Słuchajcie, nie wiem, co poszło nie tak, ale coś ewidentnie poszło nie tak, bo w tej niewielkiej paczce mają się, ma być, ma się znajdować zamówienie mojej siostry, zamówienie mojej siostry szefowej, mój prezent, znaczy prezent, nie prezent, wypracowany produkt za poziom złoty. Tam miały być perfumy i Marii, jakiś tam zestaw ogórkowy, coś takiego. Yy, mają tutaj być cztery sztuki prezentu przeprosinowego dla moich klientek za te uszkodzone opakowania z Passion Dance Dark. Także no słuchajcie, myślę, że jednak coś jest nie tak, bo to pudełko według mnie powinno być większe. Ale no cóż, zobaczymy, co mi tutaj przyszło.
Już Wam oczywiście pokażę. Tak to wygląda. Faktura, próbki. Potem tutaj mam tak, no, no oczywiście, że tutaj w ogóle, co to w ogóle ma być? Dwa żele pod prysznic mi przyszły, to moja siostra zamówiła dla swojego męża. Mój szwagier bardzo lubi też właśnie te żele. Zresztą, kto ich nie lubi? Płyn micelarny to też zamówiła moja siostra z Eniu. Potem tutaj mam lakier do paznokci, to też jest dla mojej siostry. O, poszła sobie w taką czerwień. W taką ognistą czerwień sobie poszła. Potem jeszcze powiem Wam, że tutaj mam próbkę Imari Queen. Aha, to nowe, te, ten nowy zapach, który wejdzie. I tutaj jest zamówienie dla mojej siostry szefowej. Serum to Eniu z protinolem i szminka z Luxa. Podejrzymy sobie jaki kolor. Rose Tint. Nie, może nie będę otwierać, bo wiecie co? To się wypalcuje i potem tak nieestetycznie może to wyglądać. No i ja się pytam, gdzie są prezenty przeprosinowe? Ja się pytam, gdzie jest mój zestaw za poziom złoty. A na pewno wpisywałam. A, czekajcie, zobaczę, może faktura nam coś rozjaśni. Yy, czu, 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 to tak, to nam się zgadza, to nam się zgadza. O, ten płyn trzy dyszki kosztuje. Yy, morski żel i ten żel i Eniu z protinolem, szminka. Zestaw próbek za poziom złoty. <laughs> No fajnie, ale ja chciałam też zestaw produktów za poziom złoty. A niestety nie mam go tutaj, ani, prakty- ani praktycznie ani na fakturze. Yy, punkty poziom złoty. Yy, trzymajcie mnie. Yy, produkt przeprosinowy. Cztery sztuki. Brak w magazynie. Produkcja zakończona. Prosimy nie zamawiać. Mhm, no to dzięki. No to skoro zabrakło produktu przeprosinowego jakiegoś tam, to powinni dać coś innego, nie? I owszem, ja tym moim dziewczynom dałam już produkt przeprosinowy sama od siebie, te balsamy do ciała im dałam. Ale zobaczcie, co miałabym zrobić w takiej sytuacji. Ja się z tym panem tak umówiłam, że po prostu tym klientkom mam powiedzieć, że dostaną prezent przeprosinowy. I co? I gdyby tak było, nie? To no jak mam wybrnąć z tej sytuacji? Dziewczyny mają obiecany prezent przeprosinowy i po prostu, nie? Niefajna sytuacja.
Niefajna sytuacja i nie wiem, o co chodzi z tym, moją, z tym moim zamówieniem za poziom złoty. Dlaczego też tego nie dostałam? Tam miały być te nowe Imari brzoskwiniowe, dlatego ich nie zamówiłam z Focusa, a ja je chcę zamówić i ja je zamówię, bo ten zapach, słuchajcie, jest obłędny. Po prostu tak mi się spodobał. W Focusie jest, na, jest pachnąca stronka, nie? I można się zapoznać z zapachem. A czekajcie, bo tutaj mam to Imari Queen, a czy Imari... Mam też to brzoskwiniowe w próbce. Yy, czekajcie, to zobaczymy, jak ten zapach pachnie. Czekajcie, czym ja się dziś spsikałam rano? Yy, z Oriflame, tymi Love Potion. Love Potion Secret. No, ładny zapach, powiem Wam. Ładny zapach. Yy, co on ma w ogóle, jakie on ma nuty zapachowe oprócz brzoskwini? Yy, czekajcie, czekajcie. Nie, nie taka to jest prosta sprawa, żebym ja bez okularów się tutaj doczytała. Nie, nie doczytam się. Na pewno ma brzoskwinie, ale wow, no przepiękny zapach, taki świeży, taki wiosenny. Mm, bardzo ładny zapach. I chociaż ja nie przepadam za wodami toaletowymi, bo uważam, że ich zapachy są słabo skoncentrowane, krótko się utrzymują, ale nie ma reguły. To, to nie jest tak, że one się krótko utrzymują, bo też czasem pisałyście mi w komentarzach, że jakaś tam woda toaletowa bardzo długo i ładnie na Was pachniała. Już nie wiem, która, co to ja sobie zapamiętałam, czy Pur Blankę, czy właśnie te Sweet Sunset, ale chwaliłyście, że właśnie przepiękny zapach, słuchajcie. Tę próbkę ja sobie ją zużyję, bo naprawdę bardzo mi się ten zapach podoba. A to Queen, co to jest to Queen w ogóle? Imari Queen. Nigdy jakoś nie byłam fanką tego zapachu Imari, bo tak jak mówię, ja nie przepadam za wodami toaletowymi, ale też to Imari tam z pachnącej stronki to tak, no ten już nie. To już totalnie nie jest mój zapach. To jest taki ciężki zapach. Mm, nie. Ten zapach mi nie pasuje, ale, ale wiecie co, bo teraz tak, nie wiem, czy ja nie palnęłam tutaj jakiejś gafy, bo Imari Queen, czy to nie jest to Imari, słuchajcie, które po prostu jest w katalogu, bo tak po flakonie to jakiś taki znajomy ten flakon się wydaje być. Nie wiem, może to jest ten, który już jest od dawna, a ja tutaj mówię, że to jest nowość. Nie wiem, ale ten brzoskwiniowy, przepiękny zapach. Już od kilka osób od Was też mam informację zwrotną, bo mi pisałyście w komentarzach, z jedną dziewczyną też na Instagramie pisałyśmy. I wiem, że już jest co najmniej kilka opinii właśnie pozytywnych, jeśli chodzi o ten zapach, że też Wam się podoba. Czyli tak, yy, Bo ja tutaj mam jeszcze, wiecie co ja tutaj mam? Punkty poziom złoty siedemset pięćdziesiąt punktów. Miałam, że sto procent, więc kliknęłam sobie, że dodaj do koszyka, więc może to koliduje jakoś z tym prezentem produktowym, wiecie? A jednocześnie tam w dalszym kroku robienia zamówienia było, że, mm, że nie spełniam jednak warunków. Tutaj miałam kółeczko, konsultantki to będą wiedzieć dziewczyny, o czym ja mówię, a właśnie dziewczyny, które nie są konsultantkami, to możecie sobie myśleć, co ja tutaj mówię, ale takie kółeczko tam jest na stronie konsultantki i wskazuje nam procent, ile nam procentowo brakuje, czy już mamy uzbierane do jakiejś tam nagrody. I do tego siedemset pięćdziesiąt punktów, aby otrzymać, pisało mi, że ja mam sto procent. A w następnym kroku było, że nie spełniam warunków. Nie zagłębiłam się też w to, bo robiłam zamówienie na szybko, już chciałam szybciutko wysłać, żeby koniecznie wczoraj przed jedenastą, a już była chyba godzina za dziesięć jedenasta, więc już chciałam pyknąć to zamówienie, żeby poszło i się nie wczytałam, o co z tym chodziło, więc być może to coś tutaj koliduje. No, no nie wiem, wiecie co, nie wiem. Później sobie na stronce zobaczę, o co, o co come on, o co chodzi. No i po prostu, ale wiecie co, tymi produktami prezentowymi, no to jestem zaskoczona. Nie wiem, czy dzwonić na infolinię, czy już po prostu sobie dać spokój. Nie powinni tak robić. To jest nie fair z ich strony w takim razie. Ja wiem, że nie za wszystkim stoi człowiek i może to tam, prawda, komputerowo, komputer jakoś tam to rozdziela i ludzie się w to zbytnio nie zagłębiają, ale to ktoś jednak powinien trzymać nad tym pieczę i pilnować tego, no skoro co jak co, ale prezent przeprosinowy, skoro jest obiecany i, i tak jak mówię, no dobrze, że ja sobie z dziewczynami tę sprawę załatwiłam, nie? Ale zobaczcie, w jakiej byłabym głupiej sytuacji postawiona, gdyby się okazało, że jednak ja tylko obiecałam te prezenty, nie? I co teraz powiedzieć, dziewczyny, sorry, ale no nie ma prezentów. No nie fajnie. Nie podoba mi się. Dobrze, no powiem Wam, że czekałam, czekałam też na te moje nagrody z poziomu złotego, bo na to nowe Imari czekałam właśnie. No mam próbkę, na razie się będę cieszyć próbką. E, tak jak mówię, potem sobie zobaczę na stronce, co tam nie pykło, co tam się zadziało nie tak. E, co Wam jeszcze powiem? E, przypominam, że można się u mnie zapisać do Avon. Jeżeli dziewczyny chcecie dołączyć do Avon, zapraszam Was do siebie. Możecie sobie zamawiać tylko dla siebie albo też rozprowadzać katalogi i iść drogą taką, żeby sobie jakiś tam generować dochód z tego tytułu. Także kochani, ja teraz sobie dopiję mój, yy, mój koktajl i zabieram się do dalszej pracy. Buziaczki kochani i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!